Witamy w kolejnym odcinku Poradnika Geograficznego. W dniu dzisiejszym będziemy kontynuować temat z działu rolnictwa, a będziemy konkretniej zajmować się typami właśnie rolnictwa. Rolnictwo możemy podzielić ze względu na nakład pracy, jak również na poziom powiązania gospodarstwa rolnego z rynkiem. Ze względu na nakład pracy wyróżniamy rolnictwo ekstensywne i intensywne, a ze względu na powiązanie gospodarstwa rolnego z rynkiem rolnictwo samozaopatrzeniowe i rolnictwo towarowe. By przygotować się dobrze do matury, należy znać cechy poszczególnych typów rolnictwa. Zajmijmy się w takim razie pierwszym typem rolnictwa, jakim jest rolnictwo ekstensywne. W tym typie rolnictwa nie stosuje się dużo nawozów sztucznych i środków ochrony roślin, ale możemy uzyskać duże zbiory dzięki dużej powierzchni upraw. I jest to właśnie rolnictwo ekstensywne wielkoobszarowe, gdyż gleba może dostarczyć roślinom wartości odżywczych potrzebnych do rozwoju. Jeżeli będziemy bardzo gęsto uprawiać rośliny, będziemy musieli skorzystać z nawozów sztucznych. W przypadku rolnictwa ekstensywnego wielkoobszarowego gleba jest w stanie wyprodukować wystarczającą ilość substancji odżywczych, tak żebyśmy nie musieli korzystać z nawożenia sztucznego. Rolnictwo ekstensywne wielkoobszarowe jest charakterystyczne dla państw o dużej powierzchni i dość dobrze rozwiniętych. Jest to między innymi Australia, Stany Zjednoczone czy Kanada. Mamy jeszcze jeden podtyp rolnictwa ekstensywnego. Jest to rolnictwo prymitywne. Działalność rolniczą prowadzi się do dostosowywania się do trudnych warunków przyrodniczych, a nie do ich zmieniania. Ten typ rolnictwa jest charakterystyczny dla państw rozwijających się. Przede wszystkim obszar Sahelu, gdzie gleba jest, jest bardzo nieurodzajna, czyli będzie to Niger czy Czad. Teraz przejdźmy do rolnictwa intensywnego. Rolnictwo intensywne również się dzieli na dwie podgrupy. Pierwszą z nich jest rolnictwo intensywne kapitałochłonne. Charakteryzuje się wysokimi plonami i wysoką wydajnością hodowli. Ma charakter rolnictwa towarowego. Zyski są duże. Dąży się do maksymalizacji zysku jako podstawowy cel takiego rolnictwa. Prowadzi do silnej eksploatacji gleb oraz rozwoju chowu klatkowego zwierząt. Charakterystyczne to rolnictwo jest dla państw wymagających dużej produkcji żywności, który jest ograniczony małą powierzchnią terenu. Przede wszystkim dotyczy to państw Europy Zachodniej: Niemcy, Holandia, Francja czy Wielka Brytania. W przypadku rolnictwa intensywnego pracochłonnego to ludzie będą rekompensować kapitał. Charakteryzuje się również wysokimi plonami. Ma charakter rolnictwa o dość średniej towarowości. Zyski są niewielkie i raczej zakres uprawy czy hodowli oparty jest o parę gatunków roślin. Przede wszystkim, jeżeli mówimy o rolnictwie intensywnie pracochłonnym, to powinniśmy kojarzyć uprawy ryżu. Ten typ rolnictwa będzie przede wszystkim charakterystyczny dla państw azjatyckich, takich jak Chiny, Bangladesz, Indie czy innych państw Azji Południowo-Wschodniej. Teraz przejdźmy do rolnictwa towarowego. Większość lub całość produkcji gospodarstwa rolnego przeznaczona jest na sprzedaż. Ten typ charakterystyczny jest dla państw wysoko rozwiniętych. A jeżeli chodzi o rolnictwo samozaopatrzeniowe, to większość produkowanych roślin i zwierząt przeznaczona jest na własną konsumpcję czy bliskiej rodziny i znajomych. Ten typ rolnictwa nie jest korzystny dla gospodarki państwa. Mamy jeszcze rolnictwo ekologiczne. Jest to taki system gospodarowania, w którym nie stosuje się chemicznych środków ochrony roślin i nawozów, a w przypadku zwierząt hormonów. Produkty pochodzące z działalności ekologicznej są zdecydowanie droższe, gdyż zbiory są niższe, a produkcja zwierzęca nie jest aż tak efektywna. Na pewno rolnictwo ekologiczne będzie pozytywnie wpływało na naturalne środowisko, gdyż nie używamy środków chemicznych, jak również zmniejszamy zapotrzebowanie na energię. Minusem tego rolnictwa jest spadek zbiorów i plonów, wyższe koszty produkcji, jak również wzrost zagrożeń związanych z chorobami zwierząt i roślin. To by było na tyle z teorii. Zadania związane z typami rolnictwa pojawiają się bardzo często na maturze, o czym za chwilę się przekonacie. Zadanie pierwsze. W tabeli przedstawiono informacje dotyczące cech rolnictwa jednego z krajów świata w dwa tysiące pierwszym roku. Średnie plony żyta na świecie wynosiły w dwa tysiące pierwszym roku dwadzieścia trzy przecinek sześć decytony na hektar. Oblicz i wpisz do tabeli wielkość plonów uzyskanych w uprawie żyta w tym kraju. Plony liczyło się w następujący sposób. Zbiory dzieliło się przez powierzchnię, na którym dana roślina była uprawiana. Plony podawaliśmy w decytonach. Jedna decytona to sto kilogramów na jeden hektar. Decytona na jeden hektar to tak zwany kwintal. W takim razie nasz wynik to sześćdziesiąt jeden przecinek pięć decyton na hektar. Jest to zdecydowanie wyższy wynik niż średnie plony żyta na świecie. Jeżeli mamy bardzo wysokie plony, to może nam to sugerować, iż mamy do czynienia z rolnictwem intensywnym. Wpisz do tabeli nazwę kraju oraz dominujący w nim typ rolnictwa. Nazwę kraju, typ rolnictwa wybierz z podanych poniżej. Wiemy już, że jest to typ rolnictwa intensywnego. Mamy Australię, Białoruś i Niemcy.
Możemy również zobaczyć na zużycie nawozów i grunty orne w hektarach na jeden ciągnik. Mamy bardzo wysokie zużycie nawozów sztucznych, jak również na jeden ciągnik przypada bardzo mało gruntów ornych w hektarach. Dlatego musimy odrzucić Australię. W Australii dominujący typ rolnictwa to ekstensywny wielkoobszarowy, czyli będziemy się zastanawiać między Białorusią i Niemcami. Podane informacje dotyczące cech rolnictwa jednego z krajów świata w dwa tysiące pierwszym roku sugerują nam jednak, że jest to rolnictwo intensywne kapitałochłonne, dlatego mamy do czynienia z Niemcami. Zadanie drugie. Podaj dwa przykłady sposobów gospodarowania w rolnictwie zgodnych z zasadami rolnictwa ekologicznego. W ramach przypomnienia, rolnictwo ekologiczne polegało na tym, iż stosujemy naturalny nawóz, nie korzystamy lub bardzo ograniczamy środki chemiczne, lecz konsekwencją jest zdecydowanie droższa produkcja. No i akurat dobrą odpowiedzią będzie naturalne nawożenie, biologiczne zwalczanie szkodników i chorób. Zadanie trzecie. W tabeli przedstawiono informacje o rolnictwie wybranych państw. Podaj nazwę państwa, które spośród wymienionych w tabeli stosuje najbardziej intensywną uprawę zbóż. Na podstawie tabeli uzasadnij swój wybór, podając dwa argumenty. Spójrzmy w takim razie na tabelę. Im mamy wyższe zużycie nawozów mineralnych i im mamy wyższe plony, tym mamy bardziej intensywne rolnictwo. Ze względu na zużycie nawozów mineralnych lub chemicznych w kilogramach na jeden hektar użytków rolnych, sugeruje nam, że najbardziej intensywne rolnictwo występuje w Holandii. Możemy również zweryfikować, obliczając plony. Jeżeli obliczymy, to wyjdzie nam również, że w Holandii również mamy najwyższe plony. Czyli uzasadnienie będzie to zużycie największej ilości nawozów sztucznych w kilogramach na jeden hektar użytków rolnych, najwyższe plony, czy najmniejsza ilość gruntów ornych w hektarach na jeden ciągnik. Zadanie czwarte. Wymień po jednym czynniku sprzyjającym prowadzeniu hodowli bydła, intensywnej w Europie Zachodniej i ekstensywnej w Argentynie. Hodowla intensywna w Europie to duży rynek zbytu, czyli mamy duże zapotrzebowanie na mleko i mięso na terenach o wysokiej gęstości zaludnienia, czyli hodując bydło na obszarze Europy Zachodniej będziemy mogli bardzo szybko sprzedać produkt, czyli mięso i produkty mleczne. Jeżeli chodzi o hodowlę ekstensywną w Argentynie, to będzie nam sprzyjało fakt, iż występuje wysoki udział użytków zielonych w strukturze użytkowania ziemi. Jest tam dużo łąk. Hodowla ekstensywna ma również miejsce w niektórych obszarach w Polsce. Przede wszystkim jest to obszar Podlasia.
Zapraszamy również do skorzystania z naszego kursu maturalnego. Są tam opracowane arkusze z poprzednich lat, znajduje się tam odpowiedź proponowana przez Centralną Komisję Egzaminacyjną, jak również opracowane przez nas audio, gdzie tłumaczymy poszczególne zjawiska, jak również inne odpowiedzi, które mogłyby się pojawić na egzaminie. Część kursu jest za darmo, więc zachęcamy, by sprawdzić, czy taka forma będzie odpowiadała.